Cześć, witam Was na moim kanale. Gdy za oknem mróz, Bajabongos z prezentami przychodzi do Was już. Także prezenciki tutaj już do Was mam. Krótkie przypomnienie, co dzisiaj dostaniecie. A więc są to regulatory P W M. Dodam, że używane. Jedna przetworniczka czerwona, trzysta watowa. Druga przetworniczka, też trzysta watowa, srebrna. Rozłącznik do akumulatorów on-off. Elegancki, kupiłem kiedyś w Julii, jak pływałem na pontonie, to go miałem do pontonu, teraz nie używam. I takie narożniczki do paneli na kampera, na przyczepę kempingową można dać. W poprzednim filmiku były dwa regulatory, ale dzisiaj na szybcika rozkręcałem jeszcze jeden regulator, także będzie jeszcze jeden, tylko że tu jest mały knyf, bo mi się śrubka ukręciła od... Którym to było? Tym? Gdzie jest tak, bo nawet w okularach. Tutaj w tym śrubeczka jest ukręcona albo coś i nie mogłem tego, także ktoś sobie będzie, jak do, dostanie ten regulator, nie wiem kto, to po prostu będzie musiał sobie tutaj jakąś śrubkę wykombinować, coś dorobić. Także będą teraz trzy te regulatorki. Widzieliście, jak one u mnie działają, gdzie, gdzie są podłączone, bo każdy regulator ma wejście na, na U S B, że można sobie podłączyć. Tutaj ta akurat przetwornica ma dwa wejścia na U S B i ta przetwornica ma jedno wejście na U S B. Także myślę, że prezenty powinny Wam się spodobać. Zaraz przejdziemy do komputera i pokażę, które osoby co wylosowały. I, i na końcu Wam powiem, co, jak musicie po prostu co podać mi, żeby po prostu ja bym te, to wyślę Wam. Nic nie musicie płacić, ja opłacam wszystko tak jak w tamtym roku, po prostu muszę tylko znać Wasze dane i, i wysyłam to Wam w prezencie. Także pierwsze to może kto dostanie regulatorek. Są trzy regulatorki. Przechodzimy teraz do komputera i już Wam pokazuję, kto będzie szczęśliwym posiadaczem tych regulatorków. Idziemy do komputerka. A więc tu jesteśmy na tym filmiku poprzedzającym i tutaj są Wasze komentarze, także już tutaj ja już wiem, która to będzie osoba, ale Wy będziecie też wiedzieć i ta osoba przede wszystkim musi wiedzieć, co wylosowała, co ją wylosowałem. Także regulator dostanie osoba o niku Marian Kozak dwa dwa dwa. Marian Kozak dwa dwa dwa. Także kolego, dostajesz regulatorek. Już tu muszę się Ciebie zaznaczyć. Regulator.
Ok. I na końcu filmiku Ci powiem, no, co, co trzeba zrobić, żeby po prostu dostać go. No ogólnie trzeba będzie podać swoje dane mi na numer telefonu, który będzie po prostu pod, pod tym filmem, co teraz jest robione. Ok. To teraz druga osoba też jest długo już w miarę na moim kanale i już ją tutaj, zaraz Wam ją pokażę, gdzie ona była, bo ona też była blisko. Oho, tutaj. I tutaj ta osoba też dostaje regulator o niku małpa opaska i madl osiem siedem siedem jeden. To już jest drugi regulator. Mam jeszcze trzeci regulator. Już Wam podaję tą osobę, co dostaje trzeci regulator. Chwileczkę, gdzie tu ona była? Bo troszkę was było. Ja ogólnie dla wszystkich chciałbym jakieś prezenty dać, ale nie wystarcza dla wszystkich, nie? No cóż. Dobra, jedziemy, szukamy, szukamy. O, znalazłem. Ta osoba też już, już jest parę lat u mnie, często też na, y, pisze mi komentarze, to jest małpa B R Krzyliś. Tutaj kolego, tutaj też dostajesz regulatorek. Także regulatory już mamy rozlosowane. Ja sobie tylko zapiszę te osoby dokładnie. I przechodzimy dalej do przetwornic. Także regulatorki odkładamy już tutaj na bok. Teraz idą te dwie przetwornice. Nie wiem komu, którą dać, bo każdy pisze, żeby chciał tą czerwoną, no ale niestety jest jedna. W tamtym roku też jedna czerwona poszła do kogoś, już zapomniałem do kogo. Także poszła w prezencie już też ta czerwona. Dobra, losujemy. Mówię Wam, kto dostaje teraz te przetworniczki, ale co Wam jeszcze powiem, nie smućcie się, kto dzisiaj co nie dostanie, bo ja co jakiś czas robię tutaj remament w mojej fotowoltaice i, i zawsze jakieś regulatorki czy, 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 czy coś będzie do dostania. Następny remament, jak będzie, pewno będą jeszcze przetwornice jakieś do dostania. Dobra, idziemy do komputera. To już lecimy <clears throat> do komentarzy, kto tutaj dostanie. A więc tutaj kolega Sławomir Pytlok bardzo długo też jest na moim kanale, często komentarze pisze i, i jest jego marzeniem, żeby dostać przetwornicę. No to kolego, dostajesz przetwornicę. Dostajesz przetwornicę tą, yy, jas, tą srebrną. Także jest jeszcze czerwona przetworniczka. No naprawdę chciałbym Wam wszystkim dać jak najwięcej, ale tylko niestety te rzeczy są, co widzieliście. Także tutaj jeszcze kolega, co też jest długo na moim kanale, też często pisze komentarze, który to tutaj zaraz Wam pokażę. Już go przejechałem, no ale gdzie on tutaj jest? Nie, to są moje. Dobra, to nie, nie, on był wyżej. Już go widziałem.
Tu jest kolega, o tu jest kolega o niku Chopper, Chopert jeden dziewięć zero pięć. I właśnie tu pisze, no dostajesz tą przetwornicę z Lidla. Także dostajesz w prezencie ode mnie tą przetworniczkę, bo też jesteś długo na moim kanale, też jesteś aktywny. Także co zostało jeszcze? Zostały jeszcze narożniki i ten rozłącznik. Dobra, to już wiecie, jak to wyglądał ten rozłącznik. Narożniki tutaj też tak, kurde, nie wiedziałem komu, ale te narożniczki pójdą do osoby, już tu mówię, do osoby Olga Z. Też jest chyba, no ponad, nie wiem dokładnie, ale też jest długo, też się udziela na moim kanale. Olga Z też dostaje ode mnie prezent w postaci tych narożników do... Yy, tu jeszcze pokażę, żeby było wiadomo, o co chodzi. To są te narożniki do kampera lub do przyczepy kempingowej. Cały komplet, nieużywane. I teraz został jeszcze rozłącznik. No, rozłą- o rozłączniku mało kto co pisał. No ale komuś muszę dać. No, prezent, jak już powiedziałem, że daję prezent, to daję prezent, ale tu jeden kolega mi się mm, pokazało, że tutaj właśnie, właśnie tutaj ty, ty kolego dostaniesz. Też jesteś często na moim kanale, też masz fajną, widzę, fotowoltaikę, ale rozłącznik od Bajabongo przydałby się, instalacja rośnie. No to kolego o niku małpa Paweł Hekta, Hektor sześć sześć trzy trzy dostajesz tutaj, już Ci pokazuję, ten oto rozłącznik. Także teraz, także teraz ja za chwilę się wezmę zapakowanie tutaj tych oto wszystkich rzeczy. Pamiętajcie, że każda osoba, co usłyszała i co została wylosowana, musi napisać w komentarzu e, adres, gdzie mieszka. Nie, źle, źle mówię, nie w komentarzu. Ja w komentarzu pod filmikiem e, dam, zamieszczę mój numer telefonu i po prostu e, pod ten numer telefonu wyślijcie swoje dane i adres. Bo po co wszyscy mają wiedzieć, gdzie kto mieszka. Ewentualnie jak chcecie, to w komentarzu napiszcie pozdrowienia, że z, ta, z takich i takich okolic jesteście. Ale będzie pod filmem będzie mój numer telefonu i na ten numer telefonu po prostu, tak jak to było co roku, yy, wpiszcie mi swój adres, gdzie mieszkacie i ja się postaram już jutro to wysłać. Jak to dzisiaj zapakuję.
Powinienem to dzisiaj wszystko ładnie zapakować i wysyłam Wam to kurierem. Wy to sobie odbieracie bez żadnych kosztów. Po prostu dostajecie ode mnie prezenty. I tylko w ramach podziękowań polećcie ten kanał komuś innemu. Tak jak to zawsze co roku robię i, i ten. Także pozdrawiam Was, wesołych świąt. Myślę, że Wam się to przyda. Rzeczy nie są nowe, używane, ale dostaniecie w prezencie. Trzymajcie się, pozdrawiam jeszcze raz i miłego dnia. Hej!